Witalski! Właśnie się zaczyna najgrubsza wyprawa zrzutowa na kanale. Lecimy bagatela 300 km w jedną stronę. Zamierzamy dzisiaj jeszcze wrócić i zamierzamy, co najważniejsze, <laughs> nazbierać, ale wyprawa na takich wariackich papierach, że szok, bo tak jak wiadomo, takie wyprawy to nie jest wyjście w krzaki za dom. 300 kilosów, no to trzeba trochę zaplanować i można powiedzieć, że nam się trochę zeszło, bo <laughs> hasło padło wczoraj gdzieś tak o 12, może przed 12, a już dzisiaj trzecia, ogień, lecim. Też żeby było weselej, to lecę ze swoją największą konkurencją sprzed 2 lat. <laughs> I tak jak teraz, to tak się zastanawiam, czy on chce na zrzuty ze mną tam lecieć, czy chce mnie wywieźć w chujami zostawić, kurwa, w krzakach, bo lecimy jego furą. Ale tak czy owak dzień się zapowiada grubo, bo Marcin tam pracował, był w delegacji przez chwilę, dźwignął konkretne tyki i lecim, ale to tak jak w tej naszym planowaniu, to nie wiemy, jaka będzie pogoda, bo kogo to obchodzi, jaka by nie była, to chodzimy. Nie wiemy, czy w ogóle na tych polach coś rośnie, co w zeszłym roku rosło, czy ten las stoi, ale będzie podnoszone, co?
Tak, będziemy i będziemy.
No to lecim! Jadą koty.
Rzucił tykę, byk, byk, skacze ten co znalazł, skacze ten co znalazł, skacze ten co znalazł. Rzucił tykę, byk, byk, skacze ten co znalazł, skacze ten co znalazł.
Daleko jeszcze?
W cholerę.
Ale jaki to trzeba mieć łeb zryty, kurwa, żeby w sobotę bladym świtem zamiast leżeć.
To nie jest świt.
Gdzie <laughs> blady, nie bladym świtem, tylko ciemno nocą, zamiast leżeć gdzieś tam żonkę po tyłku klepać, to zapier we dwóch przez pół Polski, bo tamto bankowo, tamto znajdziemy, bo tamto pewnie nie ma tych zbieraczy zrzutów wcale, bo tam nie, tam leżą i czekają na nas.
Tam nie.
<laughs> Kurwa, ja to się zdziwię, jak zajeżdżamy, a tam napierdala też taki, że masakra. Uuu, ty, ale jakie emocje, bo nawet już ten, nawet przeklinam, a to mi się nie zdarza ostatnio. Bo ten, od razu tutaj oficjalnie, żeby było, do mandatu się nie dokładam. Chociaż jak będziemy jechać 50 na godzinę, to chyba się za wolno jazdę. Uuu. Się kurwa kierowca trafił, już północy jedziemy. <laughs> Jeszcze nawet połowy drogi nie ma.
Nie no, można powiedzieć, że połowa prawie.
Uuu. Połowa? Gmina Olsztynek, to już niedaleko. <laughs> Do Olsztynka, kurwa. A gdzie do celu? Ja cię pierdzielę.
A gdzie do Gdańska na prom?
O, no ale nie ma to jak na szwedzkim łosie, nie? <laughs> Uhu. Daleko jeszcze.
Jeszcze pociągi nas tu blokują, a nam się tak śpieszy, że szok, bo tam takie leżą klamoty, że masakra. Co to za mosty, a to Ostróda Północ. Ho, ho, ho. Szkoda, że nie lato, nie?
Nie ma, że nie dziś, musi być na już.
Będą tyki dzisiaj po 5 kurwa kilo.
Dawaj plik,
Podniesiemy my.
Będzie pewność, że pieniądze nas nie podzieliły. To co złe, zamienimy w śmiech.
Już blisko. Teraz szok. Mityczne rzepaki widzę. Pierwszy raz hektary. Nie no, widziałem, ale rzepaków jest. No i zasłoniło mi no całe nagranie, no. <laughs> O kurwa. Teraz mnie naszło, może to słaby moment, ale ja <laughs> nie powinienem gumaków zabrać.
Nie odpowiem ci. Nie no, a nie wziąłeś?
No jakoś tak kurnie.
No to spodnie do kolan i...
Serio?
Nie no.
Do kostek. <laughs> Ale już blisko, blisko, tylko zaspaliśmy. Ja mówiłem, żeby o trzeciej to już wyjeżdżać dużo wcześniej, a tu o, już każdy pozbierał nam. A? Tutaj jak się dobrze rozpędzimy, to lądujemy u ruskich.
A w obwodzie, obwód kaliningradzki.
<laughs> Ale przechodki. <laughs> Ale ten widok niezły, to szkoda, że telefon tego nie pokaże. Ale czadzior, czadzior, tylko my nie przyjechaliśmy tu dla widoków, nie? Uhuhuhu. Za późno, no za późno, ja to mówię, że za późno, bo już wszyscy zrobili pola krzaki. Miały być mityczne rzepaki, a jest żyto. Ale tu wszystko nasze. Po horyzont. Uhuhuhu. Lecim! Marcin Cwaniak z Nary Wiry to już uciekł, gdzieś poleciał dalej. Ale już mi się podoba tutaj na wejściu ta rzeczka, tu ten wąwóz. Uhuhu, będzie się działo. Czuję to w powietrzu, chociaż taki trochę jestem też niezbyt optymistycznie nastawiony, bo wczoraj była znajdka, przedwczoraj była znajdka. U mnie raczej tak się nie zdarzało, żeby 3 dni z rzędu coś podnosić, <laughs> ale <laughs> nie poddajemy się. Lecim! Dzień trwa. Jeszcze oprócz tych fajne dwa miejsca podobno są do sprawdzenia. Będziemy sprawdzać. Ho. Mamy chodzić po obu stronach tej rzeczki. To lepszej okazji nie będę miał, żeby się przeprawić. <laughs> Dobrze, że telefon wodoszczelny to specjalnie na takie okazje można powiedzieć kupiony. Ciekawe, czy pstrągi tu są. Taka widać ciekawa woda. <laughs> Ale nie pstrągi, tylko zrzuty mają dziś być. Lecimy. Panie Borsuku, poczeka pan. No co ty? Aj, uciekł. No nie mogę. Gdzie nie wyjdę, to już tamten szkodnik o, już był. Szybki jest na tych chudych nogach. <laughs> Ma przewagę zna teren. Ale miejscóweczka. Widoki czad. Miejscóweczki takie, że można foty do kalendarza robić. Ale nieźle, nieźle to się zapowiada. Marcin już gdzieś tam poleciał. On w swoje, ja w swoje. Zobaczymy później, co komu jak darzyło. <laughs> A tu buraczki jak zakamuflowane. <laughs> Dobrze, dobrze. Jak tu przychodzę sobie na żer, to nie ma bata, żeby nie siedziały tam w tych chabaziach. <laughs> Lecim. W dobrym miejscu jestem. Teraz tam się schowam w młodyniczek. Myślałem, że to badal, to jakiś miejscowy taki starszy dziadek. <laughs> To jak on tu chodzi, to nie bez powodu. <laughs> Ale w końcu dołączam do elity poszukiwaczy zrzutów. I ja chodzę po mitycznym rzepaku, bo zrzuty to tylko, tylko i wyłącznie na rzepaku. <laughs> Ale oczywiście nie no, by nie były coś tam ten, ale wracając do tematu rzepaków, to ja wolę być zbieraczem z żyta niż poszukiwaczem z rzepaku. <laughs> Lecim. Aha, przeskoczyłem mistrza, jest tyczencja, na wyjeździe liczy się podwójnie. Ho, jest, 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 zajebista fest. Nie, fajny gnacior.
Niedużo.
Stary, ale ty, ale jest fajny już, zobacz, nie ten, nie objechały go za dużo.
No.
Zaraz go tu z tamtego, ty.
Ale to nie jest tamtego roku.
Myślisz? No może już mieć 2 lata, nie?
No.
Ale kurwa, ty, fajny gnat by był, co? Dziesiątak. Ho, ho.
A przed chwilą mnie okłamał. Nie lubię go.
Dobra, dobra. Jak chcesz, to go chętnie wymienię na tego, co ty masz w tym. <laughs> Ale ty, no to kurwa, jak oni tutaj miejscowe zbierają?
No ja ty w tamtym roku kurwa 4 czy 5 takich znalazłem.
Ale ten, no to ty, trzeba przyznać, że nie ma, no nie ma szału, ale i nie ma dramatu, tak jak na takie rzeczy, nie? O, brawo ja! Tarararara. Teraz szybki przelot na następną miejscóweczkę, na razie bez świeżej, ale morale średnio po chuju. <laughs> Ale lecim, nie poddajemy się. Lipowina, jakby ktoś pytał, gdzie lecieliśmy. Turu, i się zgadza, bo na razie to lipa, nie?
No i to wielka, i zaznaczona.
<laughs> Lipa jak chu. Oho. Tutaj mówi Marcin, że będzie zajebiście, że no takie leżały tyki, że szok. A ten, pokaż tego swojego klamota, ty. Tego, co go znalazł go ten Marcin wczoraj. Jak mi gula podniósł, ale ja byłem pierwszy, zacząłem sezon 2 godziny wcześniej. Bydle prawie 4 kilo ma. Bez paru deko, ale kloc taki, że szok. Szok, niedowierzanie. Dziesiątak, ale taka pała, że tu... Pokaż go, trochę nie wstyd ciało. Jaki to, o, nie może go utrzymać, ma za cienkie ręce. Tego to trzeba dać na miniaturę, to mi się ten zwróci za uwagę, którą ty płacisz. <laughs> Ale leci. Jakieś widać. Suknie futro. A tam krzyczy Marcin, że ma nic pewnie sensnego, bo nie widać, żeby adrenalina mu kipiała. Ale
Miał rękawiczki, to bym wziął.
ty, łoś.
To jest świeży.
A gdzie reszta łosia?
Nie wiem, no. Na razie kocewkę znalazłem.
Cewkę tu ma sarna, łoś tu ma badyl.
Ale to jest kocewka.
To jest goleń. <laughs> Goleń ty. Ale czekaj, bo tutaj jest... Tutaj było dużo tej, dużo sierści strasznie.
Ja.
Tutaj w tą stronę.
To idź po stronie, do tych świerków.
W świerkach to ja zaraz go podniosę, to ten. Jak znajdziesz, to wiesz, nie podnoś, zawołaj, ja pójdę, o wow, mam, dobra? Jest reszta osia. Tururu. To już tutaj są żebereczka. To pewnie kolizyjny, bo to przy drodze zaraz. Ale już wieniec ktoś chapnął. Nie mogliśmy przyjechać tutaj 3 miesiące wcześniej. <laughs>
To byk był.
No to zobacz, że główki nie ma.
No, został zajebany.
Zaokradli nas. Zobacz, rosną te grzybki, czareczki zimowe. Co się nimi jarają. No i dobra, nie ma więcej, bo to było kłopot nosić by był tylko, nie? <laughs> Ciekawe, czy był duży, co? Jest jakiś taki przymulony. A co on tam żre?
Się nie pierdoli w tańcu. Tretuje całego łosia i cześć. Heniek się przeżresz, kurde, takiego łosia opierdolić, to wiesz, ile to jest towaru. <laughs> Ale ten, co tu jest grane? Bo tutaj klępa. Klępa czy... Nie. Bynio tylko cięte czy rzucone? Rzucił bynią. A tam też był bynio. Ale kur... Nieźle ten. Można było wziąć czerep. Ale ten list widać ewidentnie jakiś taki kurde wściekło parchowaty jakiś tam. Ale jedno pole, dwa to może być tak jak ten. Jak Marcin mówił, że od rzepaku zatruły się. Ale gdzieś leżą dwie rosochy. Więc lecimy dalej. O, wcale się nie boi, tam się czai. <laughs> Przelot na kolejną miejscówę się złapaliśmy z Marcinem, to się dobrze chodzi, bo o tej mam być przy samochodzie, lecimy dalej, ale szarpnął, tylko nie nagrał, ale szarpnął parocha. Znaczy już dwie sztuki jest na wyprawie. <laughs> Kurwa, dzieje się, ale nie po to jedzie się 300 km, żeby parostki podnosić. Ta pogoda taka średnia. Teraz Danieli napierdolę cały bagażnik, tak?
Tak, jedziemy na Daniela.
Aha, dobra. No jak nazbieramy ich tyle, co jeleni, to mamy za mały kufer. Ale nie, no dobrze jest na razie już ty, dwie sztuki znalezione. A wpadłem, ty, 300 km lecisz i tak jak dla mnie, no to wszystko pierwszy raz, a tutaj z tobą tak się chodzi, że ty za rączkę nie prowadzisz.
Ale tereny ładne, nie?
Ty tereny klasa, tylko ci powiem, że Te mityczne rzepaki to nie jest dla mnie chyba temat. U nas jest fajnie, bo te rzepaki, wiadomo, że to jest może fajnie, nie? Jak konkretne bycuny wychodzą, kurde, i podnosisz klamoty. Ale tak na co dzień to też cienkie, kurde. Ja tak gdzieś tego w młodniki wskoczyć, jakieś bagienko, trochę tu, trochę tam. Gdzieś się poszwędać.
Ale wielki jest ten rzepak, duży jak na ten czas.
No.
Kurwa, taki wielki porósł.
Ale ty, no ja pierwszy raz po rzepakach chodzę, to wiesz. Nie ten, nie.
Ale buty ściągasz czy nie?
Nie, no co ty, ale wchodzę, to wiesz, najpierw klęknę się, przeżegnam, ucałuję pierwszy liść i dopiero pruję. Zawsze chciałem ten taki rowerek zobaczyć, co by miał taki wiatraczek przy sterze przykręcony. <laughs> Oho, ale pogoda, ty się pierdzieli strasznie. Tak czy owak, wyprawa trwa, dzień trwa, godzina jest niezła. Lecim! Tu ciekawa miejscóweczka. Takie bagienko, tu zaraz takie młode uprawy, cudawianki. I jelonki bywają. Łosie podobno nie, ale ja chętnie od jelenia chapnę. Ten przewodnik mój dzisiaj coś tak cienko. Tylko tego parusteczka. <laughs> Lecimy. O, tutaj ten młodniczek. Tutaj dam czadu. Zrobiło się fajnie na chwilę słoneczko i znowu śnieg, huragan. Uhuhu. Mam nadzieję, że będą tyczunia na <laughs> poprawę <laughs> humoru i nastroju. Bo pogoda się robi taka dyplomatycznie, można powiedzieć, ujowa. Z tendencjami do fatalnej. Uhuhu. Jak taka pogoda ma się utrzymać, to ja serdecznie dziękuję za wypad dzisiejszy. Masakra. O, huragan jeszcze. Tak zabezpieczonej fotopułapki to jeszcze nie widziałem. Konkret. Szyf, tu na dole kłódeczka. Ciaches maches. No, no, no. I całkiem wysoko. Takie rabusie są, czy? A, to jest ten, metalowa uspawana taka. Hehe. Siemano. Tam patrzę, nie wiem na co. Tu przeskoczyłem na drugą stronę ulicy i od razu widać, że są rewiry dla mnie, są bagna, krzaki. O, tu jakieś ryby są? Co tu pływa? Takie było zafalowane. Nie, za płytko, żeby coś jakiś chyba wiaterek tylko tak zawiał. Ale lecę tu dookoła, wskoczę to bagienko, tu świerczki takie. Tu to coś leży, nie tam, co mnie Marcin prowadził. Tam się zna zbieracz od parostka. Uhu. Myliłem się, tu furory nie zrobię, bo bagienko jest za bardzo zalane. Ale Tutaj ta grobla, nie wiem, czy da się nie tam przejść na tamtą stronę, czy nie. Warto spróbować, chociaż tam zalane jest. Bym zobaczył z tamtej strony w tych świerczkach. O, dupa. Nie będzie wycieczki tam. Ty, bobrzyty, ty niedobry. Tak mi zalać. Uhuhu. Takie fajne bagno. Zatopione. Skandal. No i po wyprawie, co? Nabili kilometrów ile trzeba, ale ja to taki trochę zaskoczony, bo mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, tak żebym znalazł 3 dni z rzędu jakąś miał fajną znajdkę. A ten rzucik całkiem ciekawy dzisiaj. Ten twój parostek też fajny się nie. Ale ty, no nie na to liczyliśmy, nie? Się leciało, że się dźwignie coś fajnego. Tak jak ten dziesiątak z wczoraj twój to potęga. Ale żałuję, że dzisiaj nie polecieliśmy na Kampinos. No ale tutaj, tak jak ty mówisz, tydzień za wcześnie. Jak ktoś dobrze zapłaci, to mu wyślę namiary, gdzie ta chmara chodzi, 18 sztuk.
Tak.
3 rzuciły, 3 czy 4, bo nie pamiętam.
Trzy sztuki nie miały chyba.
No, to jeszcze
Ale reszta wszystko miało.
i kabany. Ja widziałem tylko szczury takie niestety. No ale widziałem i lisa zdechlaka, borsuka, co się żalił do ciebie.
Borsuka.
Ty, no wypad kurwa taki, no fajny, dużo się działo. No i jest coś znalezione, wiadomo, że gdzieś to, że było na miejscu, to wow, ale fajna tyka, zaje, luk zachowana, o, elegancka i takie tam. No i fajna, fajna, nie ma co grymasić, ale nie leci się 300 km po starotykie. Ale jeszcze tu wrócę.
Wrócimy za tydzień.
Nie, za tydzień to nie chyba.
Jak nie?
Za tydzień? No i dobra, namówiłeś. <laughs>
Tylko w niedzielę.
No jeszcze lepiej, po kościele.
<laughs>
<laughs> Dobra, do następnej wyprawy. Narciarz!